Hejka, spędź ze mną sobotę. Pobudka o szóstej, ale powiem Wam, kochani, że wstać do czystej kuchni to inny wymiar poranka, naprawdę. Rano kawka ciepłej wody i do tego kawka to już chyba rutyna. Spacer po bułeczki. Te buty wyprałam, powiem Wam, że są teraz tak czyściutkie, że szok. Dzień mega słoneczny, zapowiadał się super. Akurat wróciliśmy, to tatuś też wrócił ze służby wojskowej. Tutaj nasze zakupki. I szybkie śniadanko. A tutaj śniadanko mojej córki po prostu ulubione. Kabanosy, bułka i koniecznie sok pomidorowy. Puściliśmy powietrze z różnych sprzętów. Wypiłam kawkę, dzieciaki się trochę pobawiły, zrobiłam jeszcze pranie w międzyczasie. I pojechaliśmy do Pepco na szybki shopping i kupić mojemu bratu prezent na osiemnastkę. Padło na klasyk, czarny pitbull. Szybki baton i taki spacerek, można powiedzieć, truchcikiem. Uszykowaliśmy się na imprezkę. Taki ładny torcik oczywiście z jaszczurą, do tego pyszne, słodkie przekąski. Był grill, więc dużo warzyw wleciało, dużo białka. Rodzice nam zrobili jeszcze niespodziankę i zamówili sushi, torta sushi, kochani, piękny był i oczywiście przepyszny. Dzieciaki tutaj grandziły, Borys przejął dziadka busa na jakąś dobrą godzinę. Trochę nam podidżejował, Lena też nam podidżejowała. Nakarmiliśmy Agamę. Posiedzieliśmy sobie tak rodzinnie, było naprawdę super. Ognisko i pianki z ogniska. Wróciliśmy do domu, zrobiliśmy sobie herbatkę, sushi i Netflix and chill.